Cześć, z tej strony Darek, kanał Po Prostu Mac. Na tym filmie powiem, w jaki sposób pracować na osi czasu w Final Cut Pro. Powiemy sobie o prawidłowych zasadach, gdyż ja na samym początku byłem bardzo zdegustowany programem Final Cut Pro i chciałem wrócić do Adobe Premiere. Uważałem ja, jak i setki innych osób na forach różnych, że jest to program okrojony, że nie ma wiele możliwości, połowę opcji brakuje w porównaniu do Adobe Premiere. Chciałem ten program porzucić i nawet na jakiś czas porzuciłem. A czemu wróciłem? Mówiłem o tym w serii filmów cztery lata z MacBookiem. Tego odsyłam Was. Ale wracamy do pracy na osi czasu. Oś czasu na początku wydaje się bardzo prymitywna i ograniczona. Brak chociażby warstw i nie można w żaden sposób przesuwać sobie swobodnie plików filmowych, ale jest pewien jeden trik, który można to obejść. Podpatrzyłem, że nawet stosuje to telewizja znana i ja Wam to pokażę. Przechodzimy do materiału. Ja na początku kładłem film w taki sposób, a biorę sobie, możecie sobie, widzicie, tutaj zaznaczyć. Upuszczam na sam środek. Widzicie, że tu nie ma żadnych warstw. To jest na początek wada tego programu, ponieważ ja jestem przyzwyczajony do tego, że mam pewne warstwy. A tu warstw nie ma. Tu możecie, widzicie, wybierać sobie i kłaść w powietrzu. Znaczy no w powietrzu aż tak nie, bo tam dalej wam wypadnie film. Nie pozwoli wam lewitować. Nie ma możliwości wyłączania warstw w ten sposób, jak to się robiło w Adobe Premiere i we wcześniejszych programach, a nawet w pierwszych wersjach jeszcze na starym Mac O S systemie, we wcześniejszym Final Cut Pro. Na sam początek wydaje się ten program okrojony, z małymi możliwościami, ale tak naprawdę jest to bardzo potężna i wydajna maszyna. Wobec tego takie położenie pliku nie jest dość ciekawe, ponieważ jeśli będziecie mieli tutaj dźwięk, w momencie przesunięcia tego, o, po pierwsze nie możecie sobie luzem tego przesuwać, dźwięk będzie Wam tutaj podążał razem z filmem, a jak usuniecie film, to ten dźwięk Wam zniknie. Dźwięk będzie się trzymał konkretnego materiału filmowego. Ja mam inny zwyczaj, żeby mieć troszeczkę luzu, żeby móc sobie te filmy oddalić. Oczywiście można je oddalić za pomocą narzędzi jak position, tak? Tworzyć puste przestrzenie. Ale z tego, co ja zauważyłem i jak robią zawodnicy, że tak powiem, w telewizji, to też podpatrzyłem, że oni stosują. Kliknijmy sobie zatem w T, w Generators, Solids i Custom. Przeciągnijmy sobie Custom jako pierwszy film. Rozciągnijmy sobie go.
I dopiero teraz przejdźmy do mediów. Upuszczajmy sobie film, gdzie chcemy. Możecie gdzie chcecie upuszczać te materiały, ponieważ one trzymają się teraz tego. I tak samo będzie z dźwiękiem, który będziecie stawiać, on będzie pod spodem się tu umieszczał i się trzymał tego custom. To ułatwia sprawę, szczególnie jak jesteście początkujący, bo gdybyście tego nie znali, to możecie bardzo szybko się zniechęcić i po prostu porzucić ten program na rzecz Adobe Premiere, który nie jest tak wydajny na systemie macOS jak właśnie Final Cut Pro. Także co tu jeszcze mogę powiedzieć Wam? Możecie zmienić sobie tutaj widok na właśnie taki, tutaj w tym miejscu. To jest mój ulubiony, bo ja widzę wszystko. Rewa Projekt i wszystkie moje media. Macie pierwszy na przykład film tutaj. Możecie zaznaczyć konkretny fragment, który Was interesuje. O, na przykład szukałem tego zooma. Jeżdżę myszką. O, zaznaczam fragment. O. I załóżmy ten do tego zooma mnie interesuje i ten mały fragment upuszczam i sobie kładę. Odpalam film. No i cacy. No i film się tutaj od razu nam wyciął i wstawił. Możemy wziąć sobie kolejne media, pojeździć sobie trochę o, do początkowego obrotu ujęcia. Mam zaznaczone to ujęcie i upuszczam. Powiedzmy tu. Jeszcze możemy za pomocą Command plus przybliżyć sobie, dociągnąć. Jeżeli by Was drażniło, w momencie, jeżeli macie dość dalekie oddalenie i on Wam od razu się przyczepia tam, to możecie odhaczyć taką opcję snapping pod N, ona jest skrótem klawiszowym i ona powoduje, że możecie wtedy luźniej troszeczkę manipulować sobie na, na, na dalszej odległości. Warto mieć to na uwadze. Na początek to wyłączyć i ręcznie sobie dosuwać gdzieś tam blisko. Oczywiście łatwo klip Wam może pójść do góry, a jak macie na przybliżeniu i macie włączony ten snapping, to on Wam się stara informować, że jesteście już właśnie w tym miejscu, że macie te bloki obok siebie ułożone, żeby nie było tak, że jak Wam się zmienia film, to na chwilę widać czarną przestrzeń.
Mam nadzieję, że ten film dla Was był przydatny. Zaoszczędzicie sporo czasu i nerwów w rozkminianiu nad Finalem, więc jeśli się film Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych materiałach.